Witam serdecznie na moim piętnastym poście. Chciałabym poruszyć bardzo ważną tematykę, czy osoby w spektrum autyzmu mają problemy ze snem. Odpowiedź brzmi: tak. I dlatego chcę Wam opowiedzieć o moim przypadku związanej z higieną snu. Ale zanim przejdę do sedna mojego przypadku, to chcę powiedzieć, czym dla mnie jest sen. Moim zdaniem sen to odpoczynek od godzin wieczornych do godzin porannych i też ma wpływ na regenerację naszego organizmu po ciężkiej pracy i towarzyszących im bodźcach oraz powoduje stan czynnościowy ośrodkowego układu nerwowego, cyklicznie pojawiający się i przemijający w rytmie dobowym, podczas którego następuje zniesienie świadomości i bezruch. Sen ma też bardzo ważną funkcję, czyli uspokaja nasze neurony w głowie i nasze mięśnie zamieniają się w bezruch, są lekkie i odprężone, które powodują relaks. Snu nie można porównywać do czuwania, czyli stanu aktywności układu somatycznego, będący przeciwieństwem snu, który jest spoczynkiem dla tego układu. Krótko opisując, co to jest sen, to mogę Wam opowiedzieć o moim przypadku zaburzenia snu. W moim spektrum sen jest bardzo ważny, ponieważ pozwala mi się wyciszyć i też jest korzystny dla mojego zdrowia, lecz moje spektrum nie za bardzo ten sen może znosić z różnych czynników wpływających, takie jak lęk, strach, depresja, zdarzają mi się przebudzenia podczas nocy. Mam poczucie też nocnego monologu, mówiąc o swoich emocjach. Nadwrażliwość dźwiękowa. Moje spektrum nie bardzo lubi hałasów za okna, na przykład szczekające psy i owady brzęczące i latające, czy zachowania głośnych ludzi, na przykład impreza za okna i różne krzyki. Moja nadwrażliwość też jest podatna na cienkie ściany w moim mieszkaniu, gdzie słyszę telewizory w godzinach nocnych czy u sąsiadów remonty lub puszczona głośna muzyka i też chrapanie. Refluks i inne problemy gastryczne. Osoby w spektrum są podane na dyskomfort w układzie pokarmowym i mam trudności z przewracaniem się na boki do prawidłowej pozycji spania. W tym przypadku większości śpię na lewym boku i wysoko mam poduszki, aby czuć dużą ulgę podczas spania. Też pomagają mi leki grupy propazolu i też przepisane od lekarza gastrologa, jak i również picie rumianku, siemię lniane i też picie syropów. Nadwrażliwość na bodźce, na przykład zapalone światła domu. Odpowiednia temperatura pomieszczenia pokojowego i też snem staram się, aby nie było ani za gorąco, ani nie za zimno w moim pokoju. Codzienny stres, myśli o kolejnym dniu w pracy i przeciążające sytuacje rodzinne. Zasypianie z urządzeniami elektronicznymi, na przykład komórka, tablet czy laptop, z którymi mam szczególną trudność w czytaniu wiadomości ze świata, siedzenia na portalach społecznościowych i też słuchanie muzyki, co powoduje u mnie silne pobudzenie neuronów i nadpobudliwość ruchową. Dieta, na przykład zdrowe odżywianie się i spożycie lekkiego posiłku dwóch do trzech godzin przed snem, lecz zdarzało się tego nie wystrzegać.
Sensoryka, na przykład dotyk poduszek czy kołdry, aby czuć wygodę. Właśnie oto te czynniki mi dokuczają w moim rytmie dobowym snu. Ale za to mam techniki, jak to stopniowo wyeliminować w ten oto sposób. Pierwsze, czytanie książek, gazet czy czasopism papierowych przed snem niż stosować światło niebieskie oraz położyć je dalej parę metrów od swojego łóżka, aby nie rozpraszały naszej uwagi, wyciszyć lub ewentualnie je wyłączyć. Drugie, stosować zdrową dietę, czyli dwie do trzy godziny przed snem zastosować lekki posiłek lub jeść tylko do godziny osiemnastej oraz branie leków przepisanych od lekarzy, picie herbat i syropów. Trzecie, puszczanie A S M R, czyli dźwięki relaksacyjne czy muzykę klasyczną lub odgłosy natury, na przykład szum fal, las, śpiewające ptaki. Czwartym, dobrze ułożone poduszki i kołdrę, tak aby nam było wygodniej. Piąte, zastosować stopery na uszy lub słuchawki zagłuszające nasze dźwięki w domu. Szóste, jeżeli czujesz tęsknotę za bliską osobą, możesz spać z jej portretem, czując, że jest przy tobie cały czas i czuwa nad tobą. Siódmy, jak bardzo potrzebujesz mieć poczucie swojej świadomości, uspokój ją przed lustrem, mówiąc, że nic się nie wydarzy, że będę miał super dzień w pracy, moja rodzina będzie zdrowa i też, że mi nie stanie na przeszkodzie i uniknę codziennego stresu. Ósme, masz poczucie mówić o swoich emocjach, porozmawiaj z gronem bliskich w rodzinie lub napisz, na co czujesz, dzięki temu dobrze zaśniesz i znajdź też kreatywne zajęcie, na przykład malowanie minek swoich emocji czy też rysowanie, szkicowanie lub też pisanie twórcze swoich wierszy o swoich emocjach, czy też stopniowo napisać swoją książkę. I ostatnie moje zalecenie dziewięć, zalecenie zmniejszenie mocy świateł lub zgaszenie pomieszczeń w nocy w naszym mieszkaniu. Oto moje zalecenia dla Was, moi kochani. Dbajcie o swój sen i o swoją sensorykę. Sen jest dla nas bardzo ważny i też starać się regulować go, jak i wcześniej wstawać i wcześniej się kłaść spać. Wiemy, że to trudne, ale łatwo można się przestawić. Wierzę w Was, moi kochani, i dacie radę. Do zobaczenia w kolejnym poście.